Peace, witam bardzo serdecznie nocną porą, dokładnie, bo jest koło północy. Nagrywamy, dlatego będę mówił trochę ściszonym głosem, wybaczcie mi to. Będę otwierał mini opening, ważne mecze, przepraszam, ważne mecze plus podwójna rozbudowa 85+. Mamy jeszcze okres, no może nie futmasowy, tylko winter wildcardowy, o, nie połamałem języka, więc szybki, konkretny open, kilka minut wam zajmę dzisiaj, słuchajcie, ale jednak będzie jakiś mały kontencik, stwierdziłem, że może przegapię fajną kartę i tego nie nagram, tak ostatnio było z Van Dijkiem. Van Dijk, który jest tutaj pewnego rodzaju mitem, bo większość z was nie wiedziała, że go trafiłem, znaczy nie było to nagrane w ogóle. No, więc zobaczymy, czy ważne mecze tym razem oddadzą, czy nie tym razem. Wszystkie paczki wymienne, prócz 8.5+, a lecimy bez tutaj przedłużania. Składu nie będę pokazywał, bo nie chcę spoilować, ale zrobiłem sobie flashbackowego Cristiano Ronaldo. Jak pewnie ja wam to wrzucam, to już znając życie, to się skończył. Aczkolwiek polecam kartę, bo mimo tego, że dużo ludzi pisało, że jest przepłacony, to ja myślę, że oddaję. Przed odcinkiem otwierałem paczki za zadania dzienne i trafiłem kartę wildcardową, więc nie wiem, czy trafię cokolwiek. Była to karta niewymienna, była to karta za 13 tysięcy, po prostu karta wildcardowa, to był Kluivert. Więc myślę, że przez to nic nie trafimy, chociaż tutaj Brazylia. Ej, Śpede Casemiro, o, Fabinho, jest walkoucik, jest walkoucik, jest już na tym etapie gry, jest to Foder i Parejo w jednej paczce, bardzo dobra paczka. Bardzo dobra paczka, paczka foderowa. A jak wiemy, fodery zawsze w cenie, więc ważne mecze według mnie już oddały, spłaciły tutaj się z nawiązką. Jest, mówię, co za <laughs> to jest brązowy walkout, czy to co miało być? Brązowy walkout to był. Dobra, do skipnięcia. Szybki, konkretny open. Uwaga. Jezu, takie są, ale trolują, trolują ewidentnie nas dzisiaj. Takie dają, wiecie, inne tła. Myślę, że to jest jakaś karta specjalna, jakaś ikona. Coś takiego, ale niestety, dobra. Czyli ważne mecze oddały jedną paczką, w sumie zwróciły się, bo nie wydałem tam, wydałem może 3000 coinów na ważne mecze. Brakowało kilka kart, a trafiliśmy dwa walkouty, więc myślę, że to spoko. Zobaczymy, czy to 8.5+, bo z tego tak średnio oddaję. Zobaczymy, czy poleci dzisiaj karta eventowa z tego, albo coś w ogóle wyjątkowego. Walkout, ale czy dobry walkout? Verratti. No nie są to złe trafy, ale te 8.5 plus takie, wiecie, i tak musicie dobrą kartę przepalić. O, ale nie, dwie 8 siódemki to spoko, bo jest i Müller, i Verratti, więc się zwróciło, bo przepaliłem jedną 8 szóstkę chyba, a dostałem dwie 8 siódemki. To jest uczciwy deal. Myślę, że tutaj worth it. Dajcie like, jeśli się podobało i życzę wam miłego dnia, wieczoru, zależy kiedy to oglądacie. Hejos.